Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
dwadzieścia jeden kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, siedemnasta siedemnaście et narzędzia i produkty do pielęgnacji samochodów ewoluowały i teraz pozwalają nam wykonywać pracę znacznie szybciej i łatwiej. Ponadto uzyskujemy lepsze wyniki, jeśli używamy ich prawidłowo. Polerowanie samochodu jest dość ciężkim i czasochłonnym zadaniem, jeśli robisz to ręcznie. Jednak dzięki dzisiejszym polerkom polerowanie samochodu nie zajmie dużo czasu i nie będzie męczące. Istnieje wiele polerek o różnych cenach i jakości, więc jeśli myślisz o zakupie jednej z nich, najlepszą rzeczą do zrobienia jest sprawdzenie, która z nich najbardziej Ci odpowiada i która pasuje do Twojego budżetu. Ważne jest, aby wybrać polerkę zgodnie ze swoją wiedzą, ponieważ jeśli kupisz polerkę o zbyt dużej mocy i nie wiesz, jak jej używać, możesz uszkodzić swój samochód. Dlatego zebraliśmy tutaj pięć urządzeń o najlepszym stosunku jakości do ceny w U S A. jeden. Polerka akumulatorowa DeWalt dwadzieścia V. Dzięki dużej mocy, solidnej konstrukcji i kształtowi, łatwej obsłudze i zmiennej regulacji prędkości, ta bezprzewodowa polerka sprawia, że polerowanie pojazdu jest wygodne i łatwe bez kłopotów z przewodem. Regulacja prędkości pozwala na uzyskanie do dwa tysiące dwieście obrotów na minutę, R P M, i jest bardzo poręczna. dwa. Chemical Guys Buff. Polerka mimośrodowa Torx to urządzenie dla entuzjastów detailingu, którzy chcą polerować lakier, usuwać zawirowania i zadrapania, rozprowadzać wosk i uszczelniacz, szorować dywany, czyścić i przywracać przejrzystość reflektorów i nie tylko. Potężny sześćset osiemdziesiąt watowy silnik Torx zapewnia moc i moment obrotowy wymagany zarówno przez entuzjastów, jak i profesjonalistów. Pneumatyczna polerka kątowa Neiko. Jeśli preferujesz zasilanie pneumatyczne i masz już sprężarkę powietrza w garażu lub sklepie, pneumatyczna szlifierka kątowa Neiko jest niedrogą opcją do rozważenia. Waży zaledwie cztery funty, jest kompaktowa, trwała i lekka. Prędkość obrotową można łatwo kontrolować, ściskając lub zwalniając spust, a uchwyt pasuje do trudno dostępnych miejsc. Polerka wykorzystuje siedmiocalowy pad i ćwierćcalowe szybkozłącze N P T. Tarcze nie wchodzą w skład zestawu. Milwaukee dwa tysiące siedemset trzydzieści osiem do dwadzieścia M osiemnaście.
Według Milwaukee, polerka A M osiemnaście o zmiennej prędkości obrotowej jest pierwszą na świecie pełnowymiarową akumulatorową polerką obrotową. Oferuje wydajność przewodową bez kłopotów, ograniczeń i ryzyka uszkodzenia lakieru spowodowanego przeciąganiem przewodu elektrycznego podczas polerowania lakieru. Zgodnie z ocenami, polerka może ukończyć pełnowymiarowy pojazd na jednym ładowaniu, ale jeśli projekt renowacji lakieru wymaga wielu etapów, takich jak cięcie, polerowanie i woskowanie, zaleca się posiadanie co najmniej dwóch naładowanych akumulatorów. pięć. DeWalt Buffer slash Polisher D W P osiemset czterdzieści dziewięć X. Polerka DeWalt o zmiennej prędkości obrotowej, siedem lub dziewięć. Ta polerka charakteryzuje się łagodnym rozruchem, najlepszą mocą i wydajnością dzięki silnikowi dwanaście A. Jest to doskonały wybór do projektów detailingowych lub wykańczania powierzchni metalowych i betonowych. Model D W P osiemset czterdzieści dziewięć X zapewnia tempo i kontrolę potrzebne do zastosowań często wykonywanych przez producentów wyrobów metalowych, specjalistów od farb, detailerów samochodowych i detailerów łodzi. Możesz być zainteresowany.